No dzień dobry, jest kolejny dzień, jest sobota, ja właśnie wychodzę, jest godzina Boża w pół do dwunastej, ale wiecie co, był pan, który mierzył mi kuchnię tutaj i trochę nam czasu zeszło, przyjechał na dziesiątą, ale wiecie jak to jest, musiałam się szybko pomalować teraz, bo wcześniej nie, nie pomalowałam się, bo nie zdążyłam, więc musiałam się pomalować, ubrać, zaraz Wam pokażę, co mam ubrane. Nie jest to żaden outfit cudowny, tylko po prostu Wam pokażę, w czym idę, bo idę na zakupy, idę sobie kupić jakieś owoce, może jakiegoś, e, jakąś bułkę świeżą, bo mam ochotę coś sobie zjeść, ja zjadłam jakąś owsiankę dzisiaj. Muszę Wam powiedzieć, że ja nie przepadam za żadnymi takimi, wiecie, owsianki z owocami, nie wiadomo czym. Czasami sobie jem, ale generalnie nie przepadam. Teraz jak mam wolne, to nie mam za bardzo jak sobie nic ugrzać tutaj rano na śniadanie, w sensie, żeby mleko podgrzać, czy zrobić sobie normalną taką zupę mleczną, więc jem z jogurtem naturalnym i wcale tego nie lubię, słuchajcie, naprawdę. Ja biorę sobie pół jogurtu naturalnego, wsypuję te wszystkie, wiecie, płatki owsiane, orkiszowe, jakieś tam jeszcze czekoladowe i dzisiaj dorzuciłam sobie trochę brzoskwini i banana i uszło, uszło, ale nie przepadam z takimi <laughs> śniadaniami ogólnie. Ja wiem, że to jest zdrowe, ale ja nie przepadam. Wolę sobie parówkę zrobić na ciepło, tak więc tak mam. Ale chcę Wam w ogóle coś powiedzieć. Ja w moim nowym telefoniku, słuchajcie, znalazłam aplikację, znaczy znalazłam, ona się sama ujawniła w pewnym momencie, która, zobaczcie, ona mierzy kroki, kalorie, możecie sobie wpisać, ile macie wzrostu, ile ważycie i tak dalej, i tak dalej. I tutaj dopasować ćwiczenia i, i w ogóle wszystko. Nie wiem, jak to się nawet nazywa, słuchajcie, bo to ja miałam w telefonie oryginalnie, więc e, wczoraj miałam to włączone, nawet nie wiedziałam, że mam to włączone, ponieważ ja nie miałam włączonego internetu, więc ja nie wiem, jak to liczy, dlatego że jeszcze ten numer nie jest aktywowany, więc... E, Więc internetu nie mogę tutaj włączyć, ale słuchajcie, pojechałam do tego Gdańska, zeszłam na dół na autobus, pojechałam do Gdańska, pochodziłam naprawdę niewiele po Gdańsku, wróciłam i patrzę, sześć kilometrów zrobiłam. Fajne, fajne, <laughs> słuchajcie, jestem ciekawa, ile jest e, na dół do przystanku. Zaraz będę w tamtym kierunku szła, więc, e, więc zobaczymy. Na pewno Wam dam znać, jak wrócę. Dzisiaj idę tam, jeszcze kawalątek dalej i będę tą samą trasą wracała, więc e, sama jestem ciekawa, ile pokonuję każdego dnia, idąc na autobus. Tak więc słuchajcie, ja pomalutku już się zbieram i zaraz Wam pokażę, co mam ubrane. Słuchajcie, ten strój dnia nie jest jakiś wyjątkowy dzisiaj, bo idę tylko na zakupy, ale chcę Wam go pokazać dlatego, że słuchajcie, ostatnio noszę ciągle spodnie dresowe, które kupiłam w New Yorkerze. I takie zakupy są najlepsze, kiedy wiecie, że kupujecie rzecz, która Wam się przydaje i którą ciągle nosicie. Ja kiedyś miałam tak, że kupowałam dużo różnych rzeczy, które leżały, do dzisiaj leżą z metkami w szafie. Właśnie wrzuciłam je na Vinted, bo chcę je sprzedać. Natomiast jeśli kupię coś i noszę to non-stop, to znaczy, że to był dobry zakup i właśnie zaraz Wam pokażę. Mam top z H M u, ale to to noszę ciągle na okrągło i wiecie o tym, mam prawie w każdym outficie te topy.
To są te spodnie, o których mówię. Słuchajcie, one są cudowne. Dzisiaj nie jest za gorąco, bo co chwilę pada. Natomiast no zimno też nie jest, ale myślę, że takie przewiewne spodnie, bo one są naprawdę cienkie, jak najbardziej będą ok na tą pogodę. Do tego mam konwersy, konwersy moje krótkie granatowe i granatową torebkę. Taki mega wyluzowany, słuchajcie, strój dnia, tak więc em, ja będę uciekała i włączam, znaczy nie włączam, ona się sama włącza, moja aplikacja. I zobaczymy, ile kilometrów zrobię, przyjdę i się do Was odezwę i Wam powiem.
Właśnie przyszłam i muszę Wam powiedzieć, że jak szłam w tamtą stronę, to było fajnie, przyjemnie i w ogóle tak wiecie, tak szłam sobie spacerkiem i czułam po prostu taki powiew wiatru we włosach, wiecie, tak naprawdę ekstra. Natomiast jak już wracałam, wyszło słońce i słuchajcie, jest taki żar, że nie pytajcie. Po prostu ja za godzinę idę na grilla, tutaj niedaleko na działkę, więc e, na pewno przede wszystkim zepnę włosy, teraz też tak byle jak sobie klamrą spięłam. Zepnę włosy i założę krótkie spodenki. Na pewno nie zmarznę, bo nawet jak zajdzie słońce, to i tak ta pogoda jest taka, wiecie, e, jest i tak ciepło i duszno, tak więc, e, no dobra, najpierw dwie sprawy, zanim pokażę Wam, co kupiłam sobie do jedzenia na najbliższe dni. E, pierwsza rzecz, fa. Pokazywałam Wam w holu ten dezodorant, który ma chronić dziewięćdziesiąt sześć godzin. Wiecie co? Wystarczyło, że się kawałek przeszłam i szału nie ma. Taki, wiecie co? Um, Fakt, że nie pobrudził mi za bardzo tej czarnej bluzki, więc to jest ogromny plus, bo Dove już by miała całe tutaj białe takie posypane. Natomiast to nie jest jakiś super dezodorant. Przetestowałam go specjalnie, mam jeszcze Dove, ale specjalnie go dzisiaj yy, użyłam, ponieważ nie chcę być zaskoczona potem, jak wiecie, będę miała jakąś taką sytuację, że będę musiała go użyć i chciałam po prostu go dlatego najpierw przetestować. No, szału nie ma. I druga rzecz, sprawdźmy, ile kilometrów przeszłam. Hmm, odblokuję mój telefonik i zaraz zobaczymy. A więc zrobiłam cztery tysiące sześćset czternaście kroków, trzy przecinek czterdzieści dwa kilometra i spaliłam sto dziewięćdziesiąt pięć kalorii. Ja tak naprawdę wzięłam ten telefon do ręki, jak byłam na przystanku, czyli generalnie, zobaczcie, tutaj na dole jest napisane, ile przeszłam. I jak doszłam do przystanku, było kilometr, jeden przecinek dwa kilometra, czyli do przystanku mam, widzicie, ponad kilometr w jedną stronę. Ja tak chodzę każdego dnia w te i we w te, czasami jeszcze gdzieś tam idę właśnie po sklepach i zobaczcie, i tak to wtedy wychodzi. <laughs> I tu jest napisane, że spalono sto dziewięćdziesiąt pięć przecinek jeden kalorii, co się równa jeden przecinek trzy pucharka lodów, tak więc... O, zacznij ćwiczyć, jest jeszcze na dole, nie ćwiczę, jest mi gorąco, nie ćwiczę, także telefoniku wyłączam się. I dobra, pokażę Wam, odłożę sobie te dwie rzeczy tutaj i pokażę Wam, e, co kupiłam do jedzenia. To są takie rzeczy, wiecie, też kiełbasa na grilla, wszystko, ale Wam pokażę. Ja uwielbiam, bo byłam też w Stokrotce jeszcze właśnie, zapo-, bo bym zapomniała. Uwielbiam bułki ze Stokrotki, takie wymiętolone już tu mam. Kupiłam sobie takie ciepłe, pier-, dopiero co wyłożyli je z pieca. Tu mam jakąś ze szpinakiem, miałam jeszcze z serem i, i ją zjadłam przed chwilą, tak więc, e, to jako drugie śniadanie to potraktowałam sobie. No i tak jakieś tam ciepłe bułki wezmę sobie na, e, na tego grilla, a tą z ziarenka, z ziarenkami, ze szpinakiem zostawię sobie na kolację bądź na jutro rano. Chociaż jutro pewnie też pójdę sobie kupię świeże bułki.
Mam jeszcze z, ze Stokrotki borówkę amerykańską. Była w promocji za cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. W Biedronce też była, ale co zajrzałam, słuchajcie, do opakowania do środka. Prawie wszystkie były spleśniałe. Tego, słuchajcie, nie widać tej pleśni, to trzeba się naprawdę przyjrzeć, jak tak wiecie, ruszycie, bo to było tak delikatnie, one były takie białe. I co ruszyłam pudełko, to właśnie tak wyglądały, więc yy, patrzę, że w Stokrotce są takie ładne, to sobie wzięłam. Będę miała do jogurtu naturalnego, który zresztą też kupiłam. Mam tu kiełbasy, no to co tam będę wam kiełbasy pokazywać? Tu kiełbasę na grilla i tu zaraz je przygotuję i żeby już wziąć na gotowo, żeby tam nie kroić. Z Biedry mam chusteczki. E, przeważnie kupuję takie, wiecie, w tych paczuszkach po dziesięć sztuk e, i biorę taki, Jezus, ile tam jest? dziesięć opakowań chyba po dziesięć sztuk, ale teraz sobie wzięłam takie, dlatego że położę gdzieś sobie tutaj w pokoju, mi ciągle z nosa leci, ja mam cały czas na coś chyba alergię albo nie wiem i dlatego muszę mieć chusteczki w domu, a jak będę chciała sobie wziąć, to sobie po prostu z tego opakowania wyciągnę. Zresztą takie ładne te opakowania, muszę wam powiedzieć, i one kosztowały dwa dziewięćdziesiąt pięć, jakoś tak. Mam jeszcze kiełbasę, nie wiem, czy się kupuje w Biedronce, czy nie, ja czasami kupuję. To jest żywiecka, była w promocji z indyka za e, około trzech złotych. Wiecie co? Ja nie wiem, kiedy ją będę jadła. Jak kupię plasterki, to leżą u mnie w lodówce i cały tydzień jadłam ser, a plasterki pewnie są do wywalenia. Dlatego kupiłam sobie to. Jak będę miała ochotę, to sobie otworzę i zjem. Nie będę miała ochoty, to będzie tak leżało. To ma datę do końca sierpnia, tak więc niech sobie leży. Do tego właśnie kupiłam, jak już będę miała ochotę otworzyć tą kiełbasę, kupiłam sobie e, kiełki rzodkiewki. Będę sypała sobie na kanapkę właśnie z kiełbasą, do tego ogórka, bo mam też działki, więc e, ja lubię kiełki rzodkiewki. Inne kupuję bardzo rzadko, bo te inne są trochę mdłe, a te są takie trochę, trochę ostre? Tak, są trochę ostre, tak więc y, te najbardziej lubię. Mam jeszcze dwa banany, dlatego dwa, bo tam jeszcze dwa leżą, czy półtora, właśnie nie wiem, półtora leży, bo pół wzięłam rano do tej mojej cudownej owsianki, tak więc jeszcze półtora leży, więc za dużo nie kupuję. Banany mogę wszędzie dokupić zawsze, więc nie będę szalała z tymi bananami. Wiecie, nie lubię wyrzucać, bo potem leży takie zgniłe albo jem na siłę, no bo co, przecież nie będę bananów wywalała. Dwa jogurty naturalne, te z Biedry. Zawsze je kupuję. Ja jak robię rano sobie tą owsiankę, to ja zawsze biorę tylko pół jogurtu. Ja nie zjem, jak ja wezmę, słuchajcie, cały jogurt, ja bym tego nie zjadła. Ja biorę pół jogurtu i trochę wsypuję, wam rano też mówiłam chyba, tych płatków wszystkich, trochę jakiegoś owoca najlepiej, bo bez owoca to jest dla mnie, słuchajcie, na te płatki czekoladowe nic tam nie dają, jest takie mdłe. A z tymi owocami jest takie nawet spoko, więc e, te jogurty, pewnie tydzień mam jeszcze urlopu, to pewnie będę jadła te owsianki, bądź kanapki, nie wiem, zobaczymy na śniadanie, co tam wymyślę. W ogóle w Biedronce były, zobaczcie, takie śliwki. Ogromne, jak normalnie, wyglądają jak brzoskwinie albo jakieś nektarynki.
Zobaczcie, jakie śliwki. Pięknie wyglądają i one kosztowały trzy dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram. Ja sobie wzięłam dziesięć i zapłaciłam za nie pięć złotych, bo one są bardzo ciężkie, bo to jest naprawdę, słuchajcie, one są duże. Pomyślałam sobie, że mam jeszcze tam brzoskwinie. Jadłam przez ostatnie dni brzoskwinie, bo kupiłam chyba w, właśnie w Stokrotce była promocja. To teraz sobie pojem trochę śliwek. Też będą fajne do jogurtu naturalnego rano. Zawsze ożywią trochę tą owsiankę i tak dalej. I orzeszki, fistaszki. Za dwa złote wzięłam sobie takie e, do chrupania, jak mi się zachce. Ostatnio kupowałam żurawinę z takimi um, jakimiś orzechami. Taki zestaw to jest chyba z Bakalland. I on był w Rossmannie w promocji, to jadłam, ale trochę mi się to przejadło już, jak wszystko zresztą, jak się je za dużo. I wzięłam sobie fistaszki, jak będę miała ochotę, sobie poskubię. Ja nigdy nie biorę ich jakoś nie wiadomo jak dużo, dlatego że one potrafią być niedobre, tak jak słonecznik. Czasami kupię słonecznik w Biedrze, taki w opakowaniu za chyba trzy złote. Takie niebieskie opakowanie. I czasami jest dobry, a czasami jest po prostu e, obrzydliwy i nie idzie go jeść. I właśnie tam stoi taki jeden obrzydliwy, muszę go wywalić. I co? Ja, słuchajcie, teraz chyba jest piętnaście po pierwszej. Wstawię pranie. Zobaczę, ile mam tego prania. Może coś wstawię, bo skoro się przejaśniło i jest ładnie, to mi szybko wyschnie. E, będę się przebierała, pójdę na tego grilla. Może Wam coś nagram, zobaczymy, jak tam mi wyjdzie. Może wezmę tą kamerę. I e, potem przyjdę, się wykąpię i będę jechała do Gdańska na no piwo, tak wymyśliłam. E, będę jechała o szóstej, dlatego że dzisiaj jest rozpoczęcie jarmarku. Ja też nie, nie chcę tam, wiecie, siedzieć nie wiadomo jak długo, bo potem jest problem z powrotem, z autobusami, z taksówkami, ze wszystkim, bo ludzi jest zawsze full. E, a z tego co wiem, to na jakiś, nie wiem, kto tam ma być, jakiś zespół, ale nic ciekawego dla mnie, więc e, stwierdziłam, że pojadę sobie wcześniej, posiedzę gdzieś w ogródku, wypiję piwo i wrócę. Tak, tak się umówiłam. Tak więc dobra, ja uciekam i połączę się z Wami na pewno trochę później.
Oj, coś mi się wydaje, że będzie padać. Co za chmury. Albo nawet burza będzie, bo było dzisiaj mega gorąco. Tu w podglądzie jest strasznie ciemno, mam nadzieję, że będzie wszystko dobrze widać. Ja jadę na spotkanie do Gdańska, tak jak Wam mówiłam, jest wpół do szóstej. Mam na sobie tą bluzkę z Reserved, kolejny udany zakup, ponieważ ciągle ją noszę, bardzo ją lubię, do wszystkiego mi pasuje. I tak rozjaśnia, mam wrażenie, twarz, tak więc cieszę się, bo ja zawsze chodziłam w czarnym, więc w końcu coś jaśniejszego. Do tego mam czarne spodnie, rurki z H M u i do tego mam czarne buty, chyba to się Lordsy nazywa, zawsze zapomnę, też z H M u, średnio wygodne, ale zobaczymy. Mam nadzieję, że nie będę nie wiadomo ile chodziła, zresztą, zresztą słuchajcie, telefonik mi powie, ile ja dzisiaj przeszłam, tak więc e, tak, do tego ta torebka granatowa, wolałabym czarną, ale nie będę ryzykowała.
E, I co? Nie wiadomo, czy nie będzie padać, pogoda jest taka, jaka jest, tak więc zobaczymy. Mam też parasolkę tutaj, wezmę też okulary i wezmę też ramoneskę, dlatego że pewnie będę wracała około dwudziestej drugiej, to będzie już chłodno. W Gdańsku generalnie jest zawsze zimniej, bo wiecie, jak się gdzieś usiądzie nad Motławą, tam trochę wieje, więc, e, więc inaczej jak się chodzi, inaczej jak się siedzi, więc wezmę sobie w razie czego ramoneskę i co? I to tyle. Jeszcze tylko Wam powiem, że wstawiłam pranie, ponieważ ja się boję, że będzie tak jak ostatnio, że moje pranie w ogóle wisiało, gdzieś tam prawie do sąsiada zwisało, całe, wiecie, się przewaliło po tym huraganie, po tej burzy, co tutaj było, jak było euro, więc schowałam do środka. Jest w pół do szóstej, więc mam nadzieję, że te, przez te trzy cztery godzinki e, niech sobie tu stoi, jak przyjadę około dwudziestej drugiej, to na pewno je wystawię z powrotem, więc e, no tyle. Nie lubię w domu, jak stoi to pranie, bo takie jest, wiecie, ono jest mokre, ja dopiero niedawno powiesiłam, ale no cóż, boję się zostawić na, na balkonie. I tyle, ja będę uciekała i co? Mam w ogóle na oczach, słuchajcie, ten cień z Rimmela, który Wam ostatnio w holu pokazywałam, że dostałam taki w kredce. I mam go już, słuchajcie, od samego rańca. Ja tylko sobie tradycyjnie zmyłam podkład z tłustej części twarzy pod oczami. Nałożyłam świeży bronzer i tak dalej, i tak dalej. Oczy są pomalowane od rana i wydaje mi się, że ta kredka wygląda bardzo ładnie. Przyciemniłam sobie tylko w załamaniu jakimś brązowym cieniem i wydaje mi się, o mój palec widać. I wydaje mi się, że wygląda bardzo ładnie, do zielonych oczu pasuje. Mm, może, słuchajcie, troszeczkę chyba... Ona jest taka typowo złota, ten kolor z Colour Tattoo On and On Bronze jest bardziej taki, wiecie, jeszcze bardziej podbija chyba tą y, zieloną tęczówkę, natomiast ten też nie jest zły. Nie wiem, czemu to wycofali, nie roluje się ani nic, bardzo ładnie się trzyma. Tak więc dobra, ja już uciekam, życzę Wam e, udanego dnia, wieczoru, cokolwiek teraz jest, bo nie wiem, która jest godzina, nie wiem, kiedy to wrzucę i do następnego filmiku, pa!